Siemano, kolano widzowie. Słuchajcie, pokażę wam, jak wam powiedzieć, no Czechy. Jesteśmy w Czechach. To są bardzo fajne, starożytne domy. Tutaj tak dalej, starożytne domiki. No jak widzicie, to jest tak dalej, dalej, tak dalej. To są fajne filmy. Jakby coś, subskrybujcie 100 tysięcy subów i dajcie lajka, nie zapomnijcie lajka. Jak chcecie więcej takich odcinków z blogiem, to subskrybujcie po więcej. No jak widzicie, fajnie tu jest. Tak dalej, bla bla bla. Fajnie jest. Tutaj jak widzicie, przepięknie ludzie, no. Taki starożytny. No mi się wszystko podoba. Czechy są fajne. Ja już tutaj chyba jestem piąty raz, bo ja bardzo dużo jestem w Czechach. No bo z mamą jeszcze byłem. I przepraszam, że wczoraj nie nagrywałem odcinku. Byłem bardzo, byłem bardzo zajęty. No. Nagrywałem tam wczoraj odcinki, ale nie wyszło mi. Więc subskrybujcie, że mi wychodziło bardzo fajnie. No i kontynuujemy już, nie będę wam już przeszkadzał, a wy już oglądajcie nasze Czechy, gdzie my jesteśmy. Dobra. A tutaj jest tak fajnie, tu są domki fajne. Mi się tu wszystko podoba. Tak dalej, dalej, tak dalej, tak dalej. No i... O, ej, widać nasz hotel. Ej, tylko on jest tak daleko. No nie widać chyba. Gdzie mam kamerą. O, widzicie? O, tam widzicie? O, pokazuję wam. Tam właśnie my mieszkamy. No i tutaj jest tak fajnie. Bla, bla, bla. Dobra, no to więc to ja się z wami już żegnam. No, elo. I zobaczymy się jutro w następnych odcinkach. Pa!